Witam serdecznie najlepszych widzów w Polsce i dzisiaj będziemy przebijać najcięższy challenge na YouTube Shorts. Sambucza ten challenge zrobił w trzy godziny i cztery minuty i trzydzieści sekund.
House of Worship.
Dzisiaj go przebiję i to znaczy, że będę oglądał przez kilka godzin YouTube Shorty. A to wszystko dlatego, bo mamy takie bingo i będziemy sobie odhaczać po każdym shorcie, jeżeli coś odnajdziemy. Jak widzicie, na przykład trzeba odnaleźć samego siebie, shorta, który ma sto milionów wyświetleń i tak dalej, i tak dalej, więc trzymajcie kciuki i oglądajmy to razem. Najgorsze jest to, że YouTube Shorts jest najgorsze. <laughs> Po prostu. A i możesz zostawić subskrypcję i łapkę w górę, bardzo dziękuję. No i teraz to, co jest najważniejsze w tym challenge'u, wchodzimy z karty incognito. Jesteśmy niewidzialni. Dlatego, żeby shorty były takie, jakbyśmy pierwszy raz weszli na YouTube'a.
Ooh, it's cold in here. I said.
Hmm. To jest... Prze... Poczekajcie. Myślałem, że to jest klip z A I, ale to nie jest klip z A I. To ma dziewięć i osiem milionów lajków, więc może ma sto milionów wyświetleń. Uwaga, uwaga. Tak! Odhaczamy pierwsze.
Co robisz dzisiaj, skarbie, na obiadek?
Jest! Mamy kolejne! Wyłączone komentarze, moi drodzy, ale zobaczmy dalej, co to jest.
Możesz mi ruszyć zadek?
No pewnie, że tak. Już deptam pomidory.
Chcesz deptać pomidory? Czy ty jesteś chory?
Nie wiem, czy nie dałbym tutaj jeszcze odhaczył, że to mi po prostu banie trochę ora, ale będzie chyba gorzej tutaj. Szczerze, to wszystko się nadaje do tego. Czy to jest homunculus? Nie wiem, czy ktokolwiek tutaj pamięta homunculusa. O, cudowne. Ale to nie należy dziesięć na dziesięć. Dajcie jakiś film, który będzie miał pięćdziesiąt tysięcy komentarzy.
Czy ukarze mnie pani za coś, czego nie zrobiłem?
Co to jest w ogóle za kanał? Tutaj by się nadawało, że mam mniej niż sto lajków, ale nie oszukujmy, bo to jest reklama, więc lecimy dalej. Jest! Jest gameplay na dole, zarąbiście! Naprawdę. Nie, dobra, to jest fake. Nie ma opcji, żeby to... Czy może to jest normalne? Może to jest normalne. Mamy też coś takiego, żeby odgadnąć top komentarz, więc tu pewnie piszą, że coś będzie takiego hejtującego, że to jest głupie i że tak nie powinno się robić. A, no to nie trafiłem.
Ja? Ja mam się ogarnąć? Transformacja w Skibidi Toileta!
Dobra, to jest... To powoduje zgniliznę mózgu. Brain rot content. Zdecydowanie to jest... To się zalicza.
Yo, bro, watch my flip.
Dylan, English or Spanish?
O co chodzi z tym English or Spanish, że oni muszą się zatrzymać? W ogóle fajnie to wygląda.
Yo, bro.
Ale nie wiem, o co chodzi. Proszę, wyjaśnijcie mi, bo widziałem ten trend i za nic nie rozumiem, dlaczego English or Spanish.
Ходит сказка, снег как чист.
A, czy jak zeskroluję teraz, to będę z bank bankrutem, tak? O Jezu, aż mam ochotę skomentować. Czemu to nie ma powyżej pięćdziesięciu tysięcy komentarzy, jeżeli dziesięć tysięcy dolców można dostać? Ludzie, pieniądze leżą na YouTubie, na shortach po prostu i trzeba tylko schylić się i napisać komentarz i je odebrać. <laughs> Zobaczmy tą metamorfozę. Czy to było warte tego? Bo to chyba będą, chyba sobie usta robi, tak? Czy będzie uśmiechnięta, bo...
Dobra, top komentarz tutaj to będzie coś o glonojadzie albo że źle wygląda. Ja przepraszam, że tak mówię, ale no tak, tak przyjmuję, że takie są komentarze, że zawsze po prostu ludzie z randomowi wchodzą na to, widzą to i tak komentują. Uwaga. Dobra, nie potrafię w ludzi. Myślę, że możemy uznać to na sto procent, że to jest edit sportowy. I to jeszcze jaki.
Kiedy bierzesz produkt w sklepie i... Nie, co ty robisz? Nie bierz z przodu. Z tyłu weź. Co będziesz
Dobra, komentarz topowy będzie, że ja też tak robię. No prawie, prawie, prawie! Jak coś nie powtarzajcie tego, to nie jest tak naprawdę do jedzenia. Niech będzie komentarz, że ja też tak robię, albo coś takiego. Jest! pięćdziesiąt siedem tysięcy komentarzy. Dobra, i teraz niech zgadnę. Będzie komentarz hi topowy. Cześć. Przecież kazał pisać hi. To jest short, który twierdzi, że sprawi, że się popłaczemy. Więc trzeba mrugnąć trzy razy. Raz, dwa, trzy. Teraz trzeba zostawić lajka bez mrugania, zostawić suba, tylko nie mam konta. No i skomentować hi. Dobra, trochę mnie oczy bolą przez ciebie. Straszne gówno. Czemu w ogóle dałem się zmanipulować, żeby to zrobić? Wy też to zróbcie pod tym filmem. Nie, nie róbcie. Nie. Plus.
Making a song using ChatGPT. I went to ChatGPT
Czy to można stwierdzić, że to jest A I wideo? No używa A I, więc...
and I asked it to give me three.
O, Bartuś, coś ci zwisa, kochanie!
Komentarz co za debil będzie topowy. A. Czemu to nawet ma trzysta lajków? Czemu nie może być poniżej stu lajków? Czy... Czy aż tyle proszę? Nie wiem, czy to jest naciągane, ale uważam, że to jest tutorial, jak zrobić jakiś trend na TikToku, więc dajcie znać, czy bardzo naciągam, czy nie, ale no pokazała, jak to zrobić, nie? Że zmieniasz filtr, że tak nagrywasz i tak dalej, nie? Więc dziękuję bardzo, pani Aniu. Myślę, że możemy to zaliczyć do trickshotu i to w ogóle bez dwóch zdań. Jeszcze raz. Żebyśmy się nacieszyli tym trickshotem, który mi tutaj pomógł. Bardzo ładny trickshot. Aż bym dał łapeczkę w górę, jakbym nie był na incognito. Jest! dziewięć lajków! Mój kanał się chyba odradza. No zajebiście się, Stasiu, odradza. dziewięć lajków masz. Zajebisty film. A wiecie dlaczego? Ponieważ był to filmik A I. No teraz już nie ma, ale początek jest A I i jest też tutaj point of view. Więc dwa w jednym. Dziękuję gorąco. Życzę smacznej kawusi. Nic się nie zmieniałem, mimo że czas leci i płynie. To jest niesamowite. Dawaj!
Komentarz topowy powinien być, co to kurna jest? No nie, ale... Kurde, nie wiem czemu, ale to jest satysfakcjonujące. I <laughs> naprawdę mnie to satysfakcjonuje. Gdyby tylko zasłonić tą górę. Nie no, fajne, fajne. No, dla mnie to jest satisfying. Kurde, no to jest mister Beast, ale no nie, to nie jest jego kanał, to jest jakiś Nexus. Niesamowite, że gościu w ogóle czołgał się w Warszawie, w centrach handlowych, a skończył u mister Beasta, krosując się z nim. Prezi coś takiego robił. I teraz pytanie, kto był pierwszy? Fajne, przyjemne, satysfakcjonujące. Dobrze się to ogląda. I najlepsze jest to, że wydaje wam się, że to jest takie gówno i to jest chwila, moment, a myślę, że dziewczyna naprawdę dużo czasu musiała poświęcić, żeby coś takiego nagrać.
Iced coffee in a hot coffee cup. Someone better stop me.
Myślałem, że to rozleję.
Wait, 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 wait.
Nie wiem, mi to po prostu mózg lasuje. <laughs> Tutaj tyle się dzieje na sekundę więcej niż całe moje życie, no. O co chodzi z tą muzyką? Czemu każda... Cały czas mi wyskakuje ta muzyka i te TikToki mają po cztery lajki. Dobra, teraz trzeba przewidzieć, co będzie następne.
Wish was to get a cat, but the mother refused him because one day the mother
Następne będzie... Yy, reklama. Wcale nie można było tego wyliczyć. Nie wiem, jak miałbym inaczej wpaść na to, co będzie następnym shortem. Więc naciągnijmy to. No wpadłem, że będzie reklama, jest reklama. Wiem, widzowie, powinienem jeszcze powiedzieć, jaka będzie konkretna <laughs> reklama. Ile będzie miała lajków. Tak!
Nie uciekaj.
Tak!
Nie uciekaj.
Przepraszam, że się tak cieszę. Ojej. Przepraszam, że się tak cieszę, ale to jest Ome albo Omegle. Nieważne co odhaczamy. Udało się. A komentarz jest, ale ją zrobiłeś, ha ha ha. No jest ha ha ha, ale to nie no. Trzeba zapamiętać, że w shortach ludzie piszą to, co jest powiedziane w filmiku i wtedy nam się uda odgadnąć komentarz topowy.
Jesus is flying to Jerusalem. Choose a plane for Jesus.
O Jezu, jaki ko- to jest A I content, ale już to od- odhaczyliśmy. E, dobra, trzeba wybrać y, samolot dla Jezusa. Myślę, że ten lewy dolny.
Jesus will fly this Christian plane. Oh no, the devil is crashing the plane.
Jezu, jaki to jest gó- co to jest w ogóle? Kto wpadł na taki content? O! To jest dobry content. Uuu! Widzicie? Wcale ta głowa mu tam no jest blisko, no nie jest aż tak źle. Mam wrażenie, że bardzo dużo gówno contentu jest na shortach. Chyba to nie jest wrażenie, po prostu tak jest tutaj.
Look at me, look at me. You looking?
Będą tutaj pisać, że zajebisty transition.
Tak! Kurde, no i teraz widzowie pytanie, czy my to zaliczamy, czy my tego nie zaliczamy? Kurde, no ja nie jestem obiektywny, no bo wiadomo, że dla siebie to powiem, że o, to zgadłem, ale no powiedziałem, że zajebisty transition jest, no że no dziewczyno, to jest jedno z najperfekcyjniejszych przejść ever. Więc no ja daję sobie, że to zaliczyłem. I nie piszcie, że tak nie jest.
Tastes good, but I just had to redirect my cooking.
Mogłabyś jeszcze loop zrobić taki, że to się nie kończy, ale niestety nie zrobiłaś, no przykro mi. Jess, Jess Harris. Jesse Harris. Czy, przepraszam, Jesse Harris. O, Omegle. I tutaj taki prawdziwy Omegle, więc jak tamten nie zaliczyliście, to tutaj już mamy Omegla. Czemu dziewczyny chodzą do łazienek razem? Dajcie mi znać, Wicki. Tak, tak to wygląda, to prawda, tak pamiętam. No super, że to jest Minecraft, czemu to nie może być Roblox albo G T A? Ale jesteśmy blisko w takim razie. Przepraszam, dla mnie to jest rasistowskie, bo to jest sugerowanie, jakoby czarnoskórzy kradli telefony. To jest rasistowskie? Spójrz.
Stary, widziałeś blowka może?
Czy to jest ra- Poczekaj, czy to jest rasistowskie? Że niby, że niby czarnoskóry to mu zabrał telefon.
Jest. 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 To jest bardzo rasistowskie.
Dobra.
Możesz to odhaczać.
Dziękuję ci bardzo.
A wiesz, że ty prawie blowka przyganiasz?
Wiem, dlatego subskrybujcie kanał, tam pod spodem czerwony magiczny guziczek, bo tak naprawdę chyba z dwa tysiące subskrypcji i jesteśmy przed nim. Dzięki. Powodzenia.
Dobra, pójdę go.
Czy może gracie w Subway Surfer? Ktoś tu gra w Subway Surfer? Czy to jest Roblox? Nie no, co ja pierdzielę, przecież tu jest jeszcze Lox, tu jest. Jezu, jak dobrze. Poczekajcie, jeszcze się upewnię, bo no nie grałem w Robloxa nigdy chyba. Tak! Jeszcze nawet tu jest w hashtagach Roblox. Cudownie, cudownie. Myślę, że uda nam się wygrać ten challenge. Oczywiście piszcie w komentarzach, ile oszukałem, ale no na razie jest dobrze, no. Dobra, jeszcze Subway Surfer i G T A. Może teraz trzeba zostać na tym shorcie, bo to jest podobne, takie wiesz, też gry i tak dalej i wtedy wyskoczą nam Subway Surfer. Jezu, mam dosyć tego dźwięku. Za dużo go. O, znowu Roblox. Roblox! No i widzicie, to jest właśnie to. Jak nie było Robloxa, tak teraz cały czas Roblox. Super, że jest gra, ale czemu to jest super hot? Czy super hot jest super, bo też jest super polskie. Ale dajcie mi Subway Surfer może.
This rich child noticed the hunger in the eyes of poor kids
Przepraszam, że się śmieję, ale jak usłyszałem to, ten A I głos i tą muzyczkę smutną, jest tak typowe.
with his family. He immediately asked his father snacks with them.
Uwielbiam te wzruszające TikToki łapiące za serce.
He learned the value of sharing.
Choose a pair of socks.
Tego kontentu jest więcej. Jakie skarpety wybrałby Jezus? Kto to wymyśla? <laughs> Sztuczna inteligencja.
Czy to jest iShowSpeed, który jest streamerem na serwisie twitch kropka t v? Mam wrażenie, że tak, że on jest bardzo znany na Twitch T V. A nie, co, co ja gadam, że on jest na YouTubie, streamuje. <laughs> Już się tak cieszyłem. Dobra, może jak zobaczę cały short z mister Beastem, to YouTube stwierdzi, że jestem fanem mister Beasta i wyśle mi więcej shortów z mister Beasta. Albo więcej takich gównianych editów. Wiecie, co jest najgorsze? Że mamy klip z jakiegoś programu, serialu telewizyjnego i to było, ale ja nie ogarnąłem, że to jest w ogóle na liście. Idź z tym Speedem, no.
Czas na zmiany, ale
Powiedziałem, idź z tym iShow Speedem, on nie jest twitchowym streamerem. To jest właśnie złośliwe i będzie cały czas mi teraz iShow Speed wyskakiwał i piłka nożna. Mam naprawdę wrażenie, że nas podsłuchują.
This bird was searching for food.
Poproszę Subway Surfer.
This young boy.
Subway Surfer, poproszę.
This pretty girl just got a fan.
Czy on reaguje na ten film?
He's waiting for her.
Tak, on reaguje na filmik. Myślałem w ogóle, że z niektórymi rzeczami będzie prościej, na przykład podcast clip. Bardzo często mi wyskakują klipy z podcastów, a tutaj jak na złość tego nie ma. Jezu, mister Beast mi się wyświetla, ale animacja. Jak to jest możliwe? On tyle wyświetleń ma ty, na tych shortach i ani jeden short mister Beasta mi się nie wyświetlił. Co jest? Algorytm, mister Beast, oglądam całego teraz, proszę, dajcie mi go. Zajebiste. No i to jest fajny TikTok. Przepraszam, ja cały czas na shorty mówię TikTok, bo dla mnie krótkie formy, reelsy, shorty to są TikToki. Straszne rzeczy mi się tu pokazują, naprawdę, już nie mogę. Nie no, może on streamował na tym Twitchu. Powiedzcie, że tak. Ale przecież nie, no on już nie jest streamerem Twitchowym. Tutaj nie da się żadnemu shortowi dać dziesięć na dziesięć. Straszne to jest. I to jest na przykład fajny short, byłby super, ale po co jest ta muzyka? Dlaczego? Czemu to? Ja lubię takie short na przykład, żeby się dowiedzieć, ile tutaj lat, żeby... No już myślałem, że to mister Beast. Dobra, oglądajmy to, żeby mister Beast się wyświetlił. Algorytm nie działa na YouTube zbyt dobrze. Algorytm powinien tak działać, że ja myślę na przykład, że coś chcę zobaczyć i on powinien mi to od razu pokazać. Powinien czytać w myślach YouTube. Okej, jesteśmy blisko, bo Erak jest bardzo takim blisko znacznym YouTuberem dla mister Beasta, więc myślę, że zaraz dojdziemy do mister Beasta.
I broke the world record for the largest pizza ever created. I promised you guys that when I hit ten million that I would make it, and one year later, here we are. To break this record, I need to roll out nine thousand.
Czy to jest fragment jakiegoś programu w jakiejś telewizji? Wydaje mi się, że to był fragment jakiegoś programu w jakiejś telewizji. Subway Surfer w prawdziwym życiu! Tylko czemu to nie może być Subway Surfer? No, czemu? Czemu to nie może być po prostu gra w Subway Surfer? Ale dobra, zobaczymy to i YouTube stwierdzi, że chcemy Subway Surfer. To mogło być y, Subway Surfer, ale jest Roblox. O, to może być y, short z loop, taki, że będzie się nie kończył. Uwaga.
Nawet tego nie potrafisz zrobić, chłopie. Sorry, to było niemiłe, ale no myślałem, że będzie się tak zapętlał i się nigdy nie kończy, a on jest taki. O, to jest G T A! Nie, to nie jest G T A. Ale szukamy też G T A. Dajcie mi G T A. Ale dobra, jesteśmy w dobrym algorytmie, bo bardzo dużo mamy gierek, więc to dobrze zwiastuje. No i teraz pytanie, czy to jest mister Beast, czy to nie, czy to jest mister Beast, ale dwa! Czemu nie mógł być jeden? Więc no nic, nie zaliczam tego, mimo że uważam, że powinienem. Nie no, nie powinienem, widzowie, no bądźmy szczerzy już. Ale teraz robię tak, że oglądam to i zaraz się pojawi mister Beast. Możemy się założyć o... Dobra, nie będę się zakładał, bo nie mam pieniędzy. Dobra, teraz na pewno się pojawi gdzieś mister Beast. Musi. Musi się pojawić mister Beast. Ty, no nie mów, że w ogóle mister Beast dwa to nie jest kanał mister Beasta. Nie no, to jest jego kanał. Dobrze, zaraz się pojawi mister Beast. Znaczy to jest jego filmik. A to, że jest kanał mister Beast dwa...
Nigdy nie patrz w lustro przez długi czas, albo stanie się to.
Czemu? Co?
Ale najpierw jeśli masz lustro, polub i zasubskrybuj.
Widzowie, jeżeli tu jesteście i oddychacie, to zostawcie komentarz i łapkę w górę. Czy to, że ktoś tu jest, to chyba trochę nie wierzę. <laughs> Ale jak jesteś, to dzięki. Możesz coś napisać w komentarzu. O, Adrian, jestem tutaj jeszcze. Czy obejrz cały film, a nie? Nie, no strasznie są te, że wiem, że to jest chwyt. No zależy jaki masz mood, nie? Jak masz mood smutny, to to będzie fajnie i trafi, ale ja mam mood śmieszny teraz. O kurde. To jest fajne. To jest zajebiste. I to jest w ogóle reklama, ale jest fajne.
Bro, give me some.
Czy ten Kai, to on jest też streamerem? On nie, st- on nie stream, on streamuje coś. <laughs> Jak ja w ogóle tu szukam jakichś możliwości. Ale tak, no on jest streamerem, poczekajcie. Amerykański pochodzenia trynidadzko-tobagijskiego i haitańskiego streamer i youtuber, który jest najbardziej znany ze swoich transmisji na żywo na Twitchu. Woo! Dziw, bardzo dziwne są te, to, to jest dziwny typ shorta, bo tutaj jest ten filtr i jeszcze ta muza taka, nie wiem, coraz więcej mister Beasta i szczerze bardzo mnie to cieszy, bo będzie zaraz chyba coś jego, od niego. Znowu mister Beast! Pojaw się mister Beast, już normalny twój TikTok. Wiem, short, wiem. Wiem, sorry. Znowu mister Beast. Dobra, tyle razy tego shorta zobaczyłem, że na pewno się pojawi mister Beast. O nie, dla mnie to jest dziesięć na dziesięć, ja uwielbiam. Nie mam pojęcia, jak jest to zrobione, ale... Hmm. Możemy się nie zgadzać, ale dla mnie to jest dziesięć na dziesięć, bo to się tak dobrze ogląda, ale nie chcę wiedzieć, ile tu było pracy, chyba że to jest sztuczna inteligencja, ale no będzie tak przybliżać przez godzinę następną. Kurde, tylko nie wiem, czy to bardziej nie satysfakcjonuje. Nie, no ja lubię, no. Znowu mister Beast.
How to make the best P B and J sandwich ever.
Dwa. Znowu mister Beast. Jesteśmy już blisko.
Co to jest za gówno w ogóle? Co to za edit? Co za debil. Przepraszam, no głupie. Ale śmieszne. mister Beast, prosimy o twój prawdziwy kanał. Czy się wespnie na osiemnaście milionów subskrypcji? Okej, a osiemnaście? Spider-Man. Przecież to był Subway Surfer! Genialnie! Ale tak szczerze, to mimo tego, jak to jest zrobione, że jest ta muzyka wkurzająca dla mnie i te efekty, to gość ma wciul, wciul racji. Ale ta muza to powoduje we mnie taki niepokój, nie wiem. Ale dobrze, był Subway Surfer, dziękuję bardzo. Wiem, był przez trzy sekundy, ale był. To Jason Derulo tak się flexuje, że ma tyle aut i kasy? Tak, to prawdziwy Jason Derulo. To są największe problemy w życiu. Jakie auto dzisiaj wybrać? Po aferze ostatniej nie powinien się tak cieszyć, że mister Beasta widzę, ale cieszę się, bo mogę odhaczyć to, więc bardzo dobrze. I tutaj o dziwo nie naciągane, bo rzeczywiście to jest... Dobra, już mister Beast mi się nie pokazuje, teraz idziemy w G T A. Czy to jest G T A? Nie, to jest Roblox.
Zadam ludziom bardzo ważne pytanie.
O jest.
Jezu Chryste!
Subskrybujesz mnie na YouTubie?
Widziałem parę twoich filmów.
Nie wiem, straszne. Czy fajnie, że idzie w Polskę i że można... Ale to jest straszny ten, to jest chyba A I jeszcze, nie? Poczekajcie, czy to jest A I?
Zadam ludziom bardzo ważne pytanie.
Nie, to chyba nie jest jego głos A I, ale no straszne to jest. Zajebiste. Zajebiste. Prawie jak G T A. Czemu nie G T A? To jest G T A! Trójka, co prawda. To w ogóle zarąbisty pomysł, bo to pokazuje, jak G T A zmieniało się na, na w perspektywie czasu. Super. Nie dość, że G T A, to jeszcze coś takiego. Zajebiste! To jest loop! Nie wiem, czy to widzicie. Co prawda jest to reklama, już miałem mówić, że chamska reklama. Ale ten short jest pętlą. I nawet nie ogarni- czy ogarniecie, że to jest pętla. Ale patrzcie, no zmienia się tak, że nie widać tego. I tu dopiero było przejście, ale no jest to pętla. Zajebiście. Chociaż widziałem lepsze pętle, no. Nie wiem czemu, ale mam wrażenie, że ta piłeczka gra pod tą muzykę. I chyba to tak miało być. Albo w głowie już mi się tak mieni od tego shorta. Blowek od niego kopiuje.
Znaczy nie wiem, czy dalej, ale trochę wziął od niego pomysłów. W ogóle zajebiste ma shorty. Polecam. No i znowu G T A. Widzicie, jak nie ma G T A, to nie ma, a jak już jest, to masa tego jest. Dziwny jest ten algorytm. Myślę, że trzeba zobaczyć jakiegoś polskiego shorta i się na nim zatrzymać, ale jak na razie nie mam nic po polsku. To tak w kontekście mojej osoby, żebym znalazł sam siebie, o ile w ogóle znajdę sam siebie.
Napisałem do stu hoteli w Bangkoku, żeby zamieszkać za darmo. Czy to się uda?
Zresztą wygląda jak ja.
Wydaje mi się, że
Myślę, że to możemy uznać, że to, że to, że to nie jestem ja, ale to jest mój brat, a my jesteśmy jednością, więc no. Dobra, zajebiście. Z kiedy w ogóle jest ten klip? Rok temu. Dobra, jeszcze podcast. Ale dajcie już z nim spokój, nie odpalajcie mi go, proszę. Cudowna świnka z Minecraft. Dla takiego kontentu nic nie robiłem, ale jest świetny. Daję łapkę w górę, mimo że nie mam konta, więc...
Jak smakuje jajecznica z największego jajka?
Nie obchodzi mnie to. Dobra, to jest bardzo stary short. Ile on ma? To może być bardzo stare. Tylko znajdźmy to. Squid Games Behind the Scenes. Zobaczymy wideo, które jest albo z dwa tysiące dwudziestego drugiego, albo niżej. O, show YouTube video upload date. Czuję się szczerze jak haker. dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Uh.
Do jakiego polskiego youtubera jesteś najbardziej podobny?
Szczerze? To to nie Blowek. Dobra, okej. Jeżeli chodzi o transition, to ten gościu jest przekocurem i on chyba zrobił takie też transition z solą. Dobra, zróbmy tak, że otwieramy nowe incognito i wchodzimy na YouTube'a, bo tutaj już widzę, że za dużo jest jakichś takich dziwnych rzeczy, a tu może będzie mnie od nowa kierować.
Co robisz dzisiaj, skarbie, na
Matko, czemu oni znowu się pojawiają na początku? Co jest? Ile to w ogóle ma wyświetleń? Sprawdźmy to. sześćset osiemdziesiąt trzy tysiące. Ale znów pierwsze to mi się pojawia. Nie wiem, czemu YouTube to robicie ludziom. Ale dobrze, bo teraz jesteśmy w Polsce. Kompletna Polska tutaj. No tutaj widzicie D I Y, bukiet z żelek. Bardzo fajne. I to jest fajne. Poproszę o jakiś podcast. Podcast. Potrzebujemy podcastu.
Robimy metamorfozę mojego
Okej, ziomek robi metamorfozę balkonu. Może obejrzyjmy to, bo to jest balkon, a chcemy też zobaczyć house tour, więc to jest tak blisko, bardzo blisko, więc może algorytm dojdzie po rozum do głowy, której nie ma i stwierdzi, że trzeba mi to pokazać.
Mam jedną prośbę.
Jaką?
Jedną jedyną.
No.
Chciałbym prowadzić live'y.
Okej.
Potrzebuję tysiąc obserwujących. Mam trzydzieści pięć.
Ale ty jesteś psem.
Zostaw obserwującego i sobie idź.
Nie, nie zostawię, bo to jest wykorzystywanie psa dla obserwacji.
Tu, poczekaj, nie przywijaj.
Ale czemu nie?
Mam jedną prośbę.
Jaką?
Jedną jedyną. Chciałbym prowadzić live'y.
Jeju, drugi pies, który chce prowadzić live'y.
Tu, poczekaj, nie przywijaj. Mam jedną prośbę.
Kolejny pies, który chce prowadzić live'y.
Jedną jedyną. Tu, poczekaj, nie przywijaj. Mam jedną prośbę.
Mam nadzieję, że mój pies nie ma takich marzeń.
Co robisz dzisiaj?
On tylko o jedzeniu marzy.
Ej!
Siema!
Ale...
Dobra, to jest not safe for work, bo to jest content, który ciężko jest wytłumaczyć pracodawcy, jak oglądacie, bo jeszcze możecie, ale to nie jest bezpieczne do oglądania w pracy. Oj, tu hejka Tulenka. W tym bingo powinno być hejka Tulenka zamiast mister Beasta. Jezu, czemu to nie jest house tour domu w Fortnite?
Patrz, jak daleko poleciała.
Pokaż.
Nie no, ta piłka serio jest z jakiegoś kosmosu.
O Jezu, to jest to gówno.
Nie wiem, kto ją
To nie jest z kosmosu, to jest z dropshippingu. Mi się wydaje, że nigdy nie zobaczymy house touru, bo nikt nie wrzuca house tour na short albo podca- no podcast to widziałem jakieś fragmenty.
Padł przybył jeden, z którym
Matt Person, czy ty nie jesteś przypadkiem, nie masz podcastu swojego? Pokaż mi to. E, oczywiście, oczywiście, że nie masz podcastu.
pięćdziesiąt pięć. A czemu?
A nic.
dwadzieścia.
I on będzie podnosił pewnie ją. Tylko bez niej. Może jakiś żurnalista by się pojawił. Żurnalista, zapraszam. Matko, ten Another Love on Toma Odella, no nie mogę z tej piosenki już. Już w pewnym momencie nie robi się przykre, tylko śmieszne.
Zdrapki za siedemset sześćdziesiąt pięć złotych, bo
A możesz swój dom pokazać, albo nie wiem, jakiś room tour, house tour. Ty dużo jeździsz, pewnie coś masz. Ty się, chłopie, nie reklamuj, tylko mi tutaj pokaż swój dom, albo podcast jakiś. O, ten robi coś takiego chyba, on robi remonty w domu. Mogłoby tam coś wyskoczyć od niego.
Otworzyłem McDonalda w moim domu.
No to pokazuje trochę domu, ale no nie, to się nie liczy. Dobra, jesteśmy w, dobry, w dobrym kierunku idziemy, mi się wydaje. Fajnie se, fajnie se tańczycie, no ale moglibyście tą willę pokazać nam.
Pierogi plus McDonald's.
Patrzcie, na to się wyświetlił. Trudniejsze jest znalezienie podcastu tutaj. Tak! Tak! To jest house tour domu kapsułowego. Wiadomo, że nie robią takiego prawdziwego house tour, ale pokazują go. Uff. Nie wiem, czy to jest naciągane już, bo naprawdę długo mi tutaj zlatuje, ale mamy to. Tak mi się wydaje. No jest to mobilny dom, który pokazali. Przepiękny house tour. Już nawet nie musi być żurnalista podcast, może być jakiś inny podcast. No tyle jest podcastów teraz, no. Może jakiś kryminalny podcast? Podcast, proszę YouTube, dajcie mi jakiś podcast.
Czy też masz dość bałaganu i ciągłego szukania narzędzi?
Nie, mam dosyć braku podcastu.
Ryobi Link to
No. Musisz powiedzieć jedno słowo, żeby wyprowadzić mnie z równowagi.
Producenci próbowali cię zmusić do tego, żebyś został w serialu. Tak było, tak. No i jak cię próbowali zmusić?
Żurnalisto, dziękuję ci.
No, wiesz.
Jeszcze sobie ciebie wy... wyśniłem. Nie wiem, ile czasu było, bo nie włączyłem sobie stopera, natomiast jeżeli wygrałem, to możecie mi pogratulować, jeżeli przegrałem, to też możecie mi nie gratulować, a ja wam gratuluję, że jesteście do końca tutaj filmiku. Napisz coś w komentarzu, dzięki, że jesteś i... Kurde, ciekawe, czy wygrałem. Napiszcie mi w komentarzu, czy wygrałem. Nie no, ja już to wiem. Trzymajcie się. Pa.